Na pewno jest to bardzo, bardzo duży przeskok, ponieważ z tych, nie powiem, no, z tej drugiej części tabeli <laughs> drużyn przyszłam tutaj i czuć tą różnicę, poziom na treningach jest zupełnie inny, ciężej się zdobywa punkty, bo po drugiej stronie są dziewczyny, które już wiedzą, co ty zrobisz, zanim ty to zrobisz. I tak to wygląda, ale uważam, że to była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć, że wybrałam akurat Rzeszów. Tak, dostałam tą szansę niestety z powodu kontuzji Kiery. Każdą szansę trzeba wykorzystać, to na pewno. Dzisiaj jestem mniej dumna z tej szansy, <laughs> bo uważam, że mogłabym to dać z siebie jeszcze więcej następnym razem, natomiast bardzo się cieszę, że mogę być na boisku. Myślę, że tak. Myślę, że możemy grać długo bez porażek. Będzie ciężko, ponieważ w tym sezonie, jak widzimy, występuje sporo niespodzianek już na tym początku, już na samym początku mamy dopiero czwartą kolejkę, a już gdzieś tam potrafi nas ta liga zaskoczyć. Na pewno będą jakieś wtopy, że tak powiem, natomiast postaramy się, żeby to wszystko wychodziło jakby na naszą korzyść, żeby to były ciągle punkty i wygrane.